Witam wszystkich, jak leci? Nazywam się Petroski, a teraz powiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć o Akustinol, zanim faktycznie kupisz ten produkt. Więc stay tuned do końca tego wideo. Co to jest Akustinol? Akustinol jest dobre. Czy to naprawdę działa? Tak, Akustinol jest używane przez tysiące ludzi i wiele osób ma świetne wyniki z Akustinol. Akustinol to najbezpieczniejsza forma terapii, której stosowanie nie wiąże ze sobą żadnych skutków ubocznych. Kurację można bez problemu wykonać w domu, ponieważ specjalny środek ma postać olejków do samodzielnego zakraplania. Wystarczy jedynie regularnie, zgodnie z zaleceniami na ulotce przecierać nim małżowinę uszną, żeby w niedługim czasie wzmocnić jakość swojego słuchu i wyeliminować szumy w uszach, a także stopniowo zregenerować narząd słuchu, pozbyć się głuchoty, przez co znacząco poprawić komfort i radość życia. Wiele osób kupuje tylko jedną butelkę Akustinol i nie uzyskuje żadnych rezultatów ani nie korzysta ze wszystkich korzyści, jakie może przynieść ten produkt. Wiemy, że każdy rodzaj leczenia wymaga pewnego czasu, aby zacząć działać i dać nam rezultaty. Zalecenie jest takie, że robisz stoosiemdziesięciodniową kurację Akustinol, która przychodzi sześć butelek w zestawie, aby przyspieszyć swoje długoterminowe wyniki i zapewnić, że będziesz cieszyć się wszystkimi korzyściami. Zwróć uwagę na ostrzeżenie, które muszę dla Ciebie zrobić, jeśli naprawdę chcesz kupić Akustinol, uważaj na stronę, z której zamierzasz ją kupić, więc jeśli chcesz kupić ten produkt, upewnij się, że kupisz go na oficjalnej stronie internetowej. Wiele osób zostało zawiedzionych przez ten produkt, gdy próbował kupić ten produkt na innym rynku. Należy kupić ten produkt na oficjalnej stronie internetowej i aby pomóc Ci, zostawiłem link do oficjalnej strony internetowej poniżej w opisie tego filmu. Inne bardzo ważne ostrzeżenie, uważaj na ludzi, którzy mówią, że używali Akustinol, kiedy faktycznie nie używali go. Po obejrzeniu tego wideo, możesz kliknąć tutaj poniżej w opisie i wejść na oficjalną stronę internetową, aby zobaczyć wewnątrz każdej butelki Akustinol. I aby zakończyć tę recenzję, mam jedną rzecz do powiedzenia. Kupuj tylko Akustinol, jeśli jesteś naprawdę zaangażowany w odpowiednie wykorzystanie produktu. Zdecydowałem się nagrać ten film, ponieważ wiele osób pyta, czy Akustinol działa i czy jest bezpieczny. I tak, jest to w stu procentach bezpieczne, nie ma żadnych skutków ubocznych dla tego produktu, ponieważ wszystkie składniki są naturalne. Naprawdę mam nadzieję, że ten filmik Ci pomógł. Więc to jest to dla tego przeglądu, nie zapomnij zostawić jak w wideo i w przypadku, gdy masz jakiekolwiek wątpliwości, może zostawić komentarz na wideo, że będę bardzo szczęśliwy, aby pomóc.